Cześć, witajcie na kanale Daniel w Dublinie. Witam Was serdecznie z Powerscourt Whiskey Distillery, czyli z destylarni whiskey Powerscourt.
Ja właśnie zakończyłem mój tour po destylarni whiskey i powiem Wam, że to będzie absolutny hit whiskey w Irlandii. Wydaje mi się, że nic czegoś takiego na takim poziomie tutaj nie ma, nie istnieje pomimo wielu setek lat historii whiskey, takich jak Kilbeggan i Tullamore Dew i Bushmills i Dingle i wielu prywatnych i oczywiście wielkiego wszechmocnego Jamesona. To właśnie jest absolutna perła. To, co już w danej chwili robią z whiskey i to, co są w stanie zaprezentować, jest absolutnie niesamowite. Miałem przyjemność obejrzeć cały budynek, pochodzić w koło, zobaczyć, jak to się wszystko pięknie odbywa, być w ogromnym magazynie pełnym beczułek z jakąś po prostu niewyobrażalną ilością beczułek wody. Spróbować trzech fantastycznych whiskey, premium blendu, single blendu i 10-letniej, a później jeszcze 14-letniej whiskey. Absolutnie fantastycznej, gdzie ja osobiście wolę słodką whiskey, delikatną właśnie single malt z kukurydzą, która przypomina moją ulubioną whiskey z Kilbeggan, tutaj też istnieje. Co się okazało później, człowiek, który stworzył tą whiskey w Kilbeggan, jest teraz głównym mistrzem, destylarzem właśnie tutaj w tym miejscu, co też jest niesamowite. Miałem przyjemność go poznać, porozmawiać. To było bardzo, bardzo miłe doświadczenie. Jeżeli jesteście w Powerscourt, odwiedzacie County Wicklow i jesteście w górach Wicklow, to Powerscourt Gardens Avoca to jest oczywiście fantastyczne miejsce, ale destylarnia to jest prawdziwy diament, który trzeba koniecznie zobaczyć.